Siema, siema, udało się. Dojechaliśmy do Gdańska. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Piękna, piękna pogoda się trafiła dzisiaj. Naprawdę podróż tutaj była super. Teraz chyba jakiś handstand będzie tutaj zrobiony, co? <laughs> Handstand zrobiony, a teraz mały trip wokół Starówki. Zobaczymy, co tu się dzieje ciekawego. Zobaczmy.
Pozytywka.
Powiem wam, że to jest chyba najfajniejsza uliczka właśnie na Starówce. Są takie fajne schody tutaj. Bardzo fajnie to wygląda, patrzcie. Piękne. Dlatego jak będziecie kiedyś na Starówce, to nie wiem, jaka to jest ulica, ale zawsze pamiętam, że lubiłem tutaj przychodzić. Jest fajny chill. Bardzo dużo biżuterii, jeśli chodzi o kobiety, więc uważajcie, żeby nie zostawić tutaj fortuny, w szczególności dla facetów, nie? <laughs> No i chyba to tyle, powiem wam. Nie ma co. Dzień jeszcze <clears throat> długo, bo jest dopiero godzina 12. Ja wracam do Sopotu i lecimy dalej. Teraz jest cliff, a później workout jakiś robimy z Albatrosem, żeby było ciekawie, bo nie tylko zwiedzaniem żyje człowiek, ale też ruchem. Pompa. Jakiś.
Tutaj też jest tak.
Albatros, odwróć się. Napnij się chociaż. O, jest, tak. Jest piękny weekend. Właśnie idziemy na molo w Orłowie. Trochę będzie to trwało, ale jest przyjemna pogoda. Fajnie idziemy piaskiem. Akurat stopa mnie lekko boli, więc fajny masaż jest. No. Teraz korzystając z okazji wchodzimy na klif. Będą fajne widoczki. Oczywiście na boso, aby trochę jeszcze stopa popracowała w naturalnym środowisku. Zobaczcie sobie, jak to daleko. Wysoko raczej. No i co teraz robimy? Handstand. Robisz? Cyk. Szperając w torbie, najbardziej jest wszystko. A teraz test, kto ma najbardziej spięte stopy. Dawaj. Chodzimy po kamieniach. Dawaj.
Kamerujesz, to nie będę szedł, no tak.
Dawaj, dawaj. Chodzisz, pokaż. Jest siła. Idziemy jak Tomb Raider.
Krowim łajnem daję.
Co tam jest?
Do która?
Daj jednego. Idziemy stąd.
Nie idzie do góry, na dół. O, teraz idzie, a teraz? A idzie też. Fajne.
Już?
Bajer. Czekaj, bo zgubił cię, ej. Zgubił cię. Za szybko chyba. Czekaj, jeszcze raz. Czekaj.
Bring the action.
Patrz. Dobry.
No to spróbuj, jak chcesz, to spróbuj. No dawaj na bosaka.
To... Tak stąd możesz przejść tam, nie? Ja zrobię może, że jeszcze się uda. Tylko jak...
Ale się puści za rękę.
Wolę na normalnym.
Stay cool, the North King must be colder. I exhale, now I look like a smoker. They hail me as king, but when hell freezes over, will I reign supreme and that's hell on your shoulder. Raindrops feel like a boulder. Drown in a pool of your cold blood. Suffocate them kings, nothing in love.
To było fajne.
O.
Kurwa, ale śliskie.
What's up? Pokaż to.
Na ile?
Jak oni tam wchodzą?
Ale to łatwo tutaj jest wejść, bo tutaj wejdziesz
Jest challenge, słuchajcie, bo tutaj nie ma podestu. Dobra, dla kalistenika to jest... <laughs> Albert.
Patrycja.
Tak. No dobra, wchodzimy. Patrzcie, tu trochę brakuje tego wszystkiego. Dobra, wchodzimy. Ciekawe, nie? Co to jest dla nas, nie?
Co, tam stajesz tu?
No co jest?
Nie wiem, czy to jest...
To nie stawaj na deskach, tylko na tych metalowych.
Jak wrażenia?
Trochę jest wysoko, nie?
No.
Tak z dołu się mniej wydawało.
No raczej jakbyśmy tam ten, to już
Ale miał być ładny tarasik.
jest.
Drewniany, ładny tarasik miał być. <laughs> A są kurwa dziury w tarasie.
Wiesz co, chyba komuś brakowało tego drewna na opał i <laughs> zabrali.
I to nie takie małe. Zabrakło drewna.
Nie? Jak myślicie? Ale popatrzcie, warto było.
Powiem ci, że na tym, co byliśmy...
No, podobny widok.
Czekaj, gdzie to było?
Tu też, tu. A.
No tu, ale jak to się nazywało?
Mm.
Tam był taki krzyż i był lepszy widok jak tutaj.
Tak. Tak, no.
To też jest tutaj w Gdyni.
No jesteśmy się ludzie tutaj, dlatego to.
Gdzie jak ktoś
Co?
jednak cali i zdrowi
Ale tu
żyjemy.
nie cali. Psycha zjechana.
Tak, Albert nie będzie mógł spać teraz w nocy.
Patrzcie się.
Co?
Co to jest?
Gdzie?
Barna?
I się drze. Dzik, dzik.
Ja nic nie widzę.
Ej, Mati siebie nagrywa i się drze. O dzik, kur... A nie, to nie, to ja.
<laughs> A widzę, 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 widzę.
Słodziutka.
Widzę. Jest trochę.
Gdzie on jest?
Nie.
Tam.
Tu jest Mati.
O.